Cześć! Dziś mam dla Was temat z technicznych, takich królewskich, mianowicie łożyska do suportu za 1799 zł na ten moment, bo jak wiadomo ceny galopują. Ceramicspeed, wersja coated. Jak to się kręci, jak to się instaluje, o co tu chodzi, czy jest sens to zamontować. Przyjechały takie łożyska, także korzystając z okazji mogę Wam pokazać, co tutaj się w nich znajduje. Tak wygląda opakowanie. Na gąbeczce są łożyska. W pierwszym momencie panika, że są nieuszczelnione, ale spokojnie są uszczelnione. Z jednej strony uszczelka jest już włożona, druga uszczelka jest do łożyska dodana. Cyk, cyk, cyk. Tu mamy zestaw różnych podkładek i gumek. Taki zestaw posłuży nam do zdystansowania tych łożysk na korbie. Jeżeli po założeniu łożysk mamy jakiś luz, to potem tutaj dokładając różne właśnie podkładki możemy ten luz skasować. Jeszcze w pudełku dostajemy smar do posmarowania tych łożysk, bo jak widzicie nie jest posmarowane i na nim jest napisane, że w suchej pogodzie 5 do 10 tysięcy kilometrów, w mokrej pogodzie między 1000 a 3 można przejechać. Postaram się niedługo umieścić a propos mycia na kanale film pod tytułem Co się stanie, jak umyjemy szosę myjką ciśnieniową, bo padło takie pytanie. Tu jest instrukcja, już oczywiście gmerałem w pudełku, więc się zmiętoliła. Instrukcja jest po angielsku, a po wjechaniu aparatem na ten QR kod wyskakuje nam piękny film na stronie Ceramic Speeda o tym, jak te łożyska smarować. I jeszcze dostajemy komplet naklejek, jak ktoś czuje się emocjonalnie związany, może sobie nakleić.
Kilometer service life, and you want to go around an 80% fill rate. And finally, for the ultimate in efficiency, Ceramic Speed Race Day Grease, formerly known as
To, co Wam głównie chciałem pokazać, to jak fajnie kręci się takie łożysko coated. Już nie będę Was zanudzał, bo ono się jeszcze będzie chwilę kręcić. Łożysko coated różni się od łożyska Ceramicspeed nie coated tym, że ma zarówno bieżnię wewnętrzną, jak i zewnętrzną, powleczoną również ceramiką, czyli nie tylko kulki są z materiału ceramicznego, ale również łożyska. Łatwo to dostrzec, porównując łożysko z Ceramic Speedem nie coated, bo po prostu nie coated jest całe srebrne, takie błyszczące po prostu z gołej stali, a coated jest dodatkowo powlekane. Tutaj mamy używany nie coated, który już się tak wypasiście nie kręci. Na pewno trzeba by go rozebrać, zobaczyć, co się tam wydarzyło. Myślę, że może jakiś serwis natłukł tam do pełna smaru nie do łożysk ceramicznych. A jeżeli chodzi o smarowanie łożysk ceramicznych, to tak jak było to pokazane na filmiku Ceramic Speeda, należy nałożyć smaru na mniej więcej 3/4 długości czy odległości tutaj łożyska, czyli mniej więcej tyle go będziemy potrzebowali. On się oczywiście musi znaleźć cały wewnątrz, tu w środku. I na koniec zakładamy uszczelkę i takie łożysko ładujemy do roweru. I po przesmarowaniu smarem, no to łożysko już się tak wypasiście nie kręci. Jeszcze jak wyląduje w rowerze, to Wam pokażę, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o rodzaje smaru, to są trzy: na warunki suche, na warunki mokre i smar wyścigowy. A do wciśnięcia tych łożysk do ramy użyjemy nowego zestawu od Wilsmaga, którego test czy prezentację też planuję zrobić na kanał, ale to za chwilę. Także objeżdżone, kręci się kozacko, chociaż łożyska za 1800 zł to na pewno nie jest produkt dla każdego. Dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!